Dzisiaj sobie gramy w najsilniejsze pola bitew i mam tego z tego właśnie screen locka, o którym, shift locka, o którym mówił Haziak, czy jak się nazywał, nie pamiętam. Ale właśnie mam tego shift locka. I powiedzmy, że się gra o wiele lepiej, niż się w ogóle grało. Tutaj. W ogóle no, skilla mi stolował typ. Killa mi no obaj mi nie chcą mi killy stolować, no. Nie chcą mi killa stolować. A baha, bo ja znam ten trik. Tak, typie? Stolowałeś mi killa, tak? Wiesz to? Po prostu to jest strasznie chamskie zachowanie, no. Stolowanie killi, nie róbcie tak nigdy, bo to jest strasznie wkurzające. Wiesz co, typie? Pomogę ci zabić tamtego, bo po prostu on był dla mnie wkurzający. Pomogę ci, będę twoim teammate'em. Ja ci pomagam, a ty mi się tak odwdzięczasz. Znasz tą moc dobrze, ale nie znasz jeszcze jednej ruchu, który jest na moc.
On mi jeszcze zrobił ten trik. Aj, no błagam cię, no. Jak zawsze mam mało HP, to ja zawsze przegrywam, no. Nie rozumiem tego po prostu, no. Nie rozumiem logiki tej gry po prostu. Gdzie to zagrajmy sobie inną mocą, na przykład najsilniejszym bohaterem. Gościu, nie lej mnie, bo no, pierwsze na początku jeszcze mieliśmy tego. No po pierwsze, typie, ty mnie nie bij, bo to jest strasznie niemiłe. Bycie takim full focusowcem. No ona jeszcze ma ten trik z chudym ciałkiem. Ona cały czas pitowa. Właśnie ja nie lubię tych baciarzy, bo oni po prostu strasznie blokują ten atak. Oni strasznie, bo wiecie, co oni robią? Oni strasznie kampią i blokują bardzo. Jeszcze uciekają. Ja robię ten. No i zabili mnie, po prostu nie da się na tym serwerze. Jeszcze Toxic jest. Ale właśnie Serious Mode działa tak, że można... O, jest w ogóle ze mną Charlie. Serious Mode w ogóle działa tak, że można na nim robić coś się chce. O, Purple Scarf. Aj, animacja, dobra. O, zabiłem go, dobra, let's go. Dobra, ja bym chciał po prostu temu baconkowi pomóc. Aj. A później sobie użyję tego Serious Mode'a i spróbuję nim kogoś zabić jeszcze.
On już zabił w ogóle tą babkę. Hej, Chickity. Hej, typie. No i miło. Mili gracze, nie taki jak ta babka. I zabiłem. Ładne stolowanie killi mi kiedyś chyba ktoś powie. Zostaw mojego byłego kumpla. Myślę, że mam kumpla. A ten kumpel mi chyba w sytuacjach w ogóle nie pomaga tak bez ogóle. Właśnie pomóż mi, kumplu, zabij ją, bo ona mnie wkurza. Ładnie. Aj. To się resetnę i naładuję sobie 7 sekund before resetting. W ogóle mamy kraba. Nie chcę zmarnować właśnie tego, nie chcę zmarnować ulta na krabie. Ja chcę później zabić tą babkę. O, Chickity nawet przyszedł. To pójdźmy sobie szybko ulta. Zróbmy sobie jakąś fajną moc. Ja chcę Death Counter wykorzystać na tej babce. No i tego gościa zabiłem nim, no lipka trochę, ale... Okej, więc mamy tam kogoś. Dobra, teraz się sfokusuję na tą babkę. Dobra, ładnie, ładnie, ładnie było. Ładnie było z tą babką, sobie na chwilę musiałem mutować. Gościu w ogóle typ nie zabił, stolował killa. Ale to nieważne. Ja mam nadzieję, że odcineczek z Strongest Battlegrounds wam się spodobał. I że spróbujecie tą nową dzwoneczkiem. Bardzo wam dziękuję.